Amerykański Złoty Orzeł to jedna z najbardziej popularnych monet bulionowych na świecie, pochodząca z U S A, wybijana przez United States Mint. Jest to moneta o masie jednej uncji i próbie dziewięćset szesnaście przecinek siedem. Kolekcjonerzy na całym świecie docenili ją za renomowaną pozycję, bezpieczeństwo, autentyczność oraz stylistykę. Zacznijmy od historii. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku Kongres Stanów Zjednoczonych uchwalił ustawę Gold Bullion Coin Act. Było to rewolucyjne wydarzenie, ponieważ od tego momentu prywatni inwestorzy mogli ponownie inwestować w złoto. Zaledwie rok później, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, swoją premierę miał amerykański Złoty Orzeł, który nieprzerwalnie jest wybijany od tego momentu. Moneta dostępna jest w czterech wariantach wagowych: jednej uncji, jednej drugiej uncji, jednej czwartej oraz jednej dziesiątej uncji. Amerykański Złoty Orzeł wybijany jest ze stopu trzech metali: złota, srebra oraz miedzi. Próbę dziewięćset szesnaście przecinek siedem nazywamy Crown Gold. Zawartość pozostałych metali zwiększa twardość monety, dzięki czemu jest w większym stopniu odporna na zgniecenia oraz zarysowania, które w negatywny sposób wpłynęłyby na wartość monety. Udział złota w monecie to dziewięćdziesiąt jeden przecinek sześćdziesiąt siedem procent, srebra trzy procent, a miedzi pięć przecinek trzydzieści trzy procent. Autentyczność zawartych proporcji potwierdza i gwarantuje United States Mint. Amerykański Złoty Orzeł o masie jednej uncji posiada średnicę trzydzieści dwa przecinek siedem milimetra, a grubość dwa przecinek osiemdziesiąt siedem milimetra. Moneta wykonana jest z dwudziestodwukaratowego złota i waży trzydzieści trzy przecinek dziewięćdziesiąt trzy grama. Natomiast waga zawartego w niej złota wynosi dokładnie jedną uncję trojańską, czyli trzydzieści jeden przecinek jeden grama. Przyjrzyjmy się złotej monecie. Amerykański orzeł słynie z przepięknej stylistyki, która stała się jego znakiem rozpoznawczym. Przedstawia najważniejsze symbole Stanów Zjednoczonych, które nawiązują do historii tego kraju. Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, w trzydziestą piątą rocznicę bicia monety, posiada nowy design, który również wpływa na bezpieczeństwo monety przed fałszerstwem. Awers monety od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku pozostaje niezmienny. Projekt autorstwa Augustusa Saint-Gaudensa przedstawia wizerunek kobiety, która symbolizuje wolność. Dzierży ona w prawej ręce pochodnię, a w lewej gałązkę oliwną, symbolizującą pokój. Nad kobietą przedstawiony jest napis Liberty, a wokół monety pięćdziesiąt gwiazdek, z których każda z nich symbolizuje oddzielny stan. Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku rewers uległ zmianie. Poprzedni projekt, który przedstawiał orła przelatującego nad gniazdem niosącego gałązkę oliwną, zastąpił portret orła.
Dodatkowo na monecie widzimy kraj pochodzenia United States of America oraz nominalną wartość, która w przypadku jednej uncji wynosi pięćdziesiąt dolarów. Dodatkowo widnieje napis E pluribus unum, który oznacza z wielu jeden po łacinie, ale również po angielsku In God We Trust, co oznacza Bogu ufamy. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim roku Kongres Stanów Zjednoczonych uchwalił uchwałę Coinage Act, na mocy której została utworzona pierwsza mennica narodowa. Mennica funkcjonuje od ponad dwustu dwudziestu pięciu lat. W ciągu tych lat zyskała ogromne doświadczenie, jak również doskonałą opinię. Mennica Stanów Zjednoczonych uchodzi za jedną z największych mennic na świecie. W mennicy Apart dokładamy szczególnych starań dla bezpieczeństwa przeprowadzanych transakcji. Dlatego każda z monet bulionowych pakowana jest w oddzielne opakowanie, które zabezpiecza ją przed zgnieceniem i zadrapaniem. W przypadku monety bulionowej Złoty Amerykański Orzeł będzie ona jednym z najbardziej szlachetnych egzemplarzy w kolekcji każdego inwestora. Monetę Złoty Amerykański Orzeł można kupić na stronie mennica kropka apart kropka p l.